Aleksandra Kostka, dzień dobry. Wiele osób pyta, co w pogodzie, co będzie się działo w najbliższych dniach. Okazuje się, że dziś i jutro jeszcze bardzo dużo pogodnego nieba i bardzo dużo słońca, ale od wtorku zmiana pogody. To oczywiście wędrujące fronty atmosferyczne, a że w kalendarzu mamy już jesień, no to będzie się naprawdę już robiło się jesiennie. Aleksandra Kostka, zapraszam na aktualną mapę Europy. Proszę spojrzeć, od Londynu przez Paryż po Rzym właśnie ukształtował się taki front atmosferyczny, który będzie przemieszczał się z zachodu na wschód. On jest jeszcze dosyć daleko od nas, stąd i dziś, i jutro jeszcze nie zdąży dotrzeć do naszego kraju, ale już od wtorku, od zachodu zacznie zmieniać pogodę na tą bardziej deszczową i bardziej jesienną. Nie będzie to stacjonarny front, nie będzie to ściana deszczu i ulewa, jak ostatnio bywało w pogodzie. To będą fronty wędrujące z zachodu na wschód, czyli z tak zwaną cyrkulacją zachodnią. A tymczasem na dzisiaj w Europie najcieplejszą stolicą są Ateny, dwadzieścia dziewięć stopni, a najmniej Moskwa, zaledwie czternaście, ale tam za to dużo słońca. Stąd ta właśnie słoneczna pogoda dzisiaj też nad Polską. To jest rozległy układ wysokiego ciśnienia. Stąd w wielu miejscach dzisiaj pogodnie i słonecznie. I ten układ wysokiego ciśnienia, który jest właśnie na prawie całej Europie Centralnej i Wschodniej, będzie kształtował pogodę również jutro. Stąd pogoda jutrzejsza z dużą dawką słońca, wręcz bezchmurnego nieba, no i z ciepłym powietrzem, ponieważ do Polski dociera jeszcze ciepła masa polarno-kontynentalna. Stąd nawet dwadzieścia cztery, a w Warszawie dwadzieścia pięć stopni. Jutro o opadach nie ma mowy, ale za to ciśnienie będzie spadać. Dzisiaj tysiąc sześć hektopaskali, a jutro już zaledwie tysiąc na warszawskich barometrach. To jest pogoda na poniedziałek, a we wtorek, tak jak powiedziałam już na początku, od zachodu zacznie pogoda się zmieniać na deszczową, w niektórych miejscach też burzową. Na Szczecińskiej może zdarzyć się właśnie pojedyncza burza. Nad morzem, w górach i na zachodzie silniejszy wiatr, a im dalej na wschód, tym pogodniej i ciepło. Tam nawet jeszcze do dwudziestu pięciu stopni. Zresztą jeszcze będzie to ciepły wtorek. Do zobaczenia.